Fizjoterapia Adam Markiewicz, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj e, sobota, skończyłem już przyjmować pacjentów. Z każdym nowym dniem e, w gabinecie e, przekonuję się, że medycyna jest e, niezwykła e, i nigdy nie wiesz, co się co przyniesie Ci następny dzień. E, dzisiaj chciałbym Państwu e, pokazać fragment z badania dziecka, fragment, nie, nie był to, nie było to spotkanie terapeutyczne, tylko spotkanie takie sprawdzające, oceniające rozwój malucha. <clears throat> Ten chłopiec, który dzisiaj, którego Państwu zaprezentuję, Staś, był u mnie dwa miesiące temu. Dwa miesiące. Na dwa miesiące. I na te nie, niecałe dwa miesiące prezentował dosyć silne tendencje odgięciowe. Położony na brzuchu, położony na brzuchu bardzo silnie potrafił dźwignąć głowę, natomiast w mojej ocenie troszkę za silnie, na tyle, że przeszkadzało mu to w, w utrzymaniu tej pozycji i przewracał się z pozycji na brzuchu do pozycji na plecach. Wiecie Państwo już z moich z nagrań, że możliwe jest w takiej sytuacji troszeczkę osłabienie siły mięśniowej przedniej, przedniej taśmy mięśni brzucha. Najczęściej wynika to z niedostatecznie przyjm- często przyjmowanej pozycji na brzuchu. Bardzo często o tym rozmawiamy. I oczywiście wtedy na te niespełna dwa miesiące pomyśleliśmy o strategii, która Stasiowi w następnych, następnych miesiącach powinna towarzyszyć. Pokazywaliśmy prawidłową pielęgnację, ćwiczenia, odpowiednie formy zabawy, spędzenie czasu ze Stasiem, tak aby poprawić to leżenie na brzuchu, troszeczkę sprawić, aby ono było dłuższe, milsze, żeby Staś chętniej tą pozycję na brzuszku utrzymywał. Minął, minął miesiąc, czy prawie półtora miesiąca i niespełna trzy, trzymiesięczny Staś przyszedł do mnie do gabinetu, no i <laughs> ku mojemu zadowoleniu, ale i zdumieniu, będziecie Państwo mieli okazję za chwileczkę obserwować trzymiesięczne dziecko, które potrafi, które umiejętnościami potrafi pokazać umiejętności z szóstego i siódmego miesiąca życia. Mówiąc o obrotach z pleców na brzuch, z brzucha na plecy, często pytacie się Państwo, co powinno być pierwsze, obrót z pleców na brzuch czy, czy z brzucha na plecy. W naturalnym rozwoju, i zawsze tak Państwu przekazuję, pierwszy pojawia się obrót z pleców na brzuch, około do szóstego miesiąca byśmy tego chcieli. Później, jeżeli wystąpi ten obrót z brzucha na plecy, to on pojawia się około siódmego miesiąca życia, częściej i Raczej, jeżeli występuje wcześniej, to jest wykonywany przy słabej kontroli, niedostatecznej kontroli tułowia i tak jak było to u Stasia. Natomiast Staś dzisiaj na zajęciach po pierwsze zaprezentował bardzo świadomy obrót z pleców na brzuch. Wow, zobaczycie, za chwilę, zobaczycie Państwo za chwilę. Oraz to, co prezentował w niespełna drugim miesiącu życia, czyli ten niekontrolowany obrót z brzucha na plecy, zamienił na bardzo świadomy i kontrolowany obrót z brzucha na plecy. Także dwa obroty w trzecim miesiącu życia, rzecz, rzecz bardzo rzadko spotykana. Także warta obejrzenia. Serdecznie Państwa zapraszam i do zobaczenia następnym razem. Do widzenia. No to tak, powiem szczerze, że właśnie patrzę sobie.
Mhm.
Tutaj tak. Trzy miesiące Stasia.
No co tam?
Hop. I tutaj
No co tam?
to dążenie do obrotu ekstra.
Co tam, Stasiulu? Co tam?
Patrzę jeszcze tutaj z łokciem troszeczkę.
Brawo!
No i proszę bardzo.
Hej!
I, i zrobił, i nie ma problemu.
Brawo!
Super, brawo. I teraz w drugą stronę.
Taki jesteś zdolny chłopak. I się kładziemy. Tak?
Pi. Ekstra. No teraz było więcej kontroli, prawda?
O! No nieraz poleci, zdarzało się.
Niż czasem może być, że taki...
Tak. Mm, super.
I powrót, i powrót, ekstra.
Jaki jesteś zdolny.
Pa, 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 pa.
A spróbujemy na drugą?
No zobaczymy, zobaczymy. Wii! Pa, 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 pa.
Stasiulku. Trochę się zamęczyłaś. Coś podać?
Podasz mi kawałeczek jeszcze buziaka? Ja, ja, ja. A, ja, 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 ja. A, ja, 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 ja. A, ja, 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 ja.
Mhm. Hej.
Aha. Zobaczymy.
Hej, Stasiu. Hej. Przykręcisz się do mamy? Co? No co tam, zobacz, co ty tam mama? Piłeczka się mieści. No to pewno tam będzie ciężej. Tak?
Troszkę ciężej, nie szkodzi. Zobaczymy sobie tutaj.
Blisko już tutaj do tego wysokiego podporu, jeszcze troszkę. Ile ty, ile razy na brzuszku w ciągu dnia?
To znaczy, no tak staram się, nie, nie, nie mam tak, że te pół godziny na pewno, no staram się ile tylko się da, to go kładę na ten brzuch, no w ciągu dnia, no, tak, na macie leży, tak.
No bo na macie, na, na macie. I powrót, proszę bardzo, zobaczymy.
Czasami to jest pięć minut, czasem troszkę.
Obrót z pleców na brzuch, na brzuch już był.
Proszę tutaj.
Teraz widzę, że zobaczymy.
A kuku.
Jest mapa od razu.
I z brzucha na plecy. I z brzucha na plecy.
O.
No ale i proszę bardzo. I powrót.
E?
I powrót.
Tak, tak. Tak sobie czasem leżę też, nie?
Kombinuję sobie tutaj ładnie, wydłużona strona obciążona. Bardzo ładnie.
Taki jestem zdolny chłopak.
Okej. I tutaj się pobawimy. Tak, widzę mamę.
A kuku i bam.
Okej.
No właśnie tak mu najczęściej też robiłam, żeby...
Żeby utrzymać go na brzuchu, nie?
Tak, tak.
Tylko że teraz już praktycznie widać, że on się bawi tym.
Mhm.
Że ma z tego frajdę i z, z pleców na brzuch, z
Kotka, tak, tak
Tak, tak, tak.
obrotu i w drugą stronę też.
mówię, tak?
Ma, zaczyna ten obrót od głowy, bo to głowa tutaj go przeważa i, i sobie wykombinował.
Początki były takie... Mhm.
Tak jak widzieliśmy się tam powiedzmy za pierwszym razem, to nie było to świadome.
Te dwa miesiące.
To było zupełnie, wynikało z tego, z tej nadmiernej pracy mięśni grzbietu.
Nie, nie, on w ogóle leciał od razu. No.
Tak tutaj, no to już ewidentnie jest ten obrót z brzucha na plecy taki sterowany tym, że młody, że młody chce to pokazać.
Mam dobry humor jeszcze.
I ruchomość głowy też.
O.
A te trzy miesiące to leżenie na brzuchu w bardzo ładnym podporze, ruch głowy lewo, prawo też w pełnym zakresie. Symetria tułowia, symetria tułowia, tułowia zachowana, aczkolwiek widać u młodego, że chętniej robi te obroty na jedną stronę, że ma rotacyjnie już, czyli tę skrętność ma lepiej wykształconą w, w tą lewą swoją stronę.
Aha. Aha. Lewą.
No córka to jakby...
Nie, ale przyznam szczerze, że jeśli chodzi o lewą stronę, jak go przewijam, to częściej bardziej na lewo przekręcam też yy, bioderko.
Aha.
No, ale później sobie myślę, dobra, nie, trzeba jeszcze na prawo.
No.
Ale częściej dominuje u mnie mimo wszystko i czy noszenie to też niestety bardziej na...
No tak naprawdę, bo jak prawą ręką, to w lewą stronę Stasia.
Mhm. No tak.
Nie, to ja znowu, to ja
No to leży.
Tak jest.
znowu lewo, tylko ja rzadziej przewijam, rzadziej jestem lewo.
Ale ja częściej.
Także tutaj zobaczymy sobie w podwieszeniu. Ok. No i ładnie tutaj wyglądają, ładnie wyglądają plecy. Tak jest. Jeszcze sobie zobaczymy.
Stasiu, latasz.
Taki silnie tutaj ta rotacja jest, ale ja nie mogę z tobą, nie mogę z tobą walczyć. Jest! Cześć! Cześć! A gdzie ty się podziałeś? Gdzie ty się podziałeś? Mamy szukasz? No zobaczymy jeszcze brzuszek tutaj trochę. Zobaczymy trochę brzuszek. Tak, tak, super, tak. Ojej, tak, super. I daj trochę do góry nogi. Pokaż mi się jeszcze tutaj.
Jeszcze jeszcze chwilkę, Tasiu?
Czekaj, ja go...
Okej. Okej. Okej.
Okej, super. Tutaj się jeszcze pokażę. Kontrola głowy idealna. Dziękuję.